Już ma urządzenie, rozkręca się wirnik i wystartował. To jest, drodzy Państwo, pierwszy pokaz w dniu dzisiejszym. Będą się pojawiać jeszcze dwa razy śmigłowce, za każdym razem będzie to inny model. Na koniec dzisiejszego dnia zobaczycie potężny model śmigłowca, którego wirniki mają ponad dwa metry rozpiętości. A to Saint-Gobelin i piękne akrobacje w wykonaniu tego śmigłowca. Klub Modelarstwa Sportowego z Kielc. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany, to oczywiście koledzy z klubu są dzisiaj tutaj razem z nami. Można zapytać, można się zapisać, można też zająć się modelarstwem sportowym i zdobywać laury na zawodach krajowych i międzynarodowych, tak jak właśnie koledzy z Klubu Modelarstwa Sportowego z Kielc. I odłączył szarfy. I takie cuda, proszę Państwa, ten śmigłowiec potrafi. I brawa gorące! Ja tylko dodam, że w namiocie, w którym Klub Modelarstwa Sportowego z Kielc dzisiaj tutaj razem z nami na pikniku jest, jest to namiot tam w ciągu namiotów gastronomicznych na końcu, tam jest specjalny symulator właśnie do nauki latania takimi modelami. Więc jeżeli ktoś miałby ochotę pójść i spróbować, zobaczyć, że to wcale nie jest taka prosta sztuka, to można dziś skorzystać. Może ktoś załapie bakcyla i będzie chciał się do klubu zapisać i stać się także pilotem, uzyskać specjalne uprawnienia, licencję do pilotowania tego typu modeli. W ostatnich czasach tego typu modele albo im zbliżone, działające na podobnych zasadach, no, stały się dosyć popularne. Niestety podczas wojny są wykorzystywane, okazuje się, że mają niesamowite możliwości. Brawa gorące, proszę Państwa, prawie pionowe nurkowanie z wysokości.
Chowanie Sportowego z Kielc. I śmigłowiec za chwilę wystartuje. Oczywiście nie schodzimy tam na dół, zostajemy tu na górze. Za chwilę będzie śmigłowiec widać nad naszymi głowami. Właśnie wystartował. I obserwujemy. Ja przypominam, drodzy Państwo, że Klub Modelarstwa Sportowego z Kielc jest dziś razem z nami podczas całego festynu. Mają także symulator lotów u siebie w namiocie. Tam można podejść, można yy, spróbować, czy takim śmigłowcem łatwo się steruje, czy łatwo się pilotuje. Okaże się wtedy, że to nie jest takie proste zadanie. Zanim piloci zaczną yy, sterować, pilotować modele latające, no to wtedy dużo wcześniej oczywiście ćwiczą sporo na symulatorach, żeby wszystkie te czynności prawidłowo wykonywać, no i po prostu, żeby nie rozbijać modeli, na których się uczą. Aczkolwiek czasami niestety też to się zdarza. Tymczasem oczywiście, drodzy Państwo, Leszek Pierzyński to wytrawny pilot z odpowiednimi licencjami, odpowiednimi uprawnieniami, biorący udział w zawodach, bo to jest, drodzy Państwo, modelarstwo sportowe i odbywają się zawody, zawody pomiędzy tego typu modelami, zawody w akrobatyce sportowej, gdzie piloci demonstrują swoje możliwości i możliwości tych modelów. A tak właśnie lata taki śmigłowiec, model śmigłowca w ramach Klubu Modelarstwa Sportowego Kielc. To już najwyższa klasa pilotażu. Wymaga opanowania. No i trzeba zwrócić uwagę, że pogoda dzisiaj też jest, drodzy Państwo, dosyć piękna. To dodatkowo utrudnia pilotowanie tego typu modeli, które są oczywiście podatne na podmuchy wiatru. A zwróćcie uwagę, że śmigłowiec lata bardzo nisko nad ziemią w niektórych momentach i delikatny ruch, delikatny błąd w wykonaniu pilota może po prostu doprowadzić do katastrofy. Ale drodzy Państwo, jestem przekonany, że tu dzisiaj nic się nie wydarzy i proszę bardzo, i bestia. Nic się nie wydarzy, gdyż nasz pilot Leszek Pierzyński z Klubu Modelarstwa Sportowego z Kielc jest naprawdę doskonałym, doskonałym pilotem. No i właśnie, drodzy Państwo, lekkie zderzenie z ziemią, brawa gorące.
Troszeczkę pojeździł, bo no właśnie wtedy został zrobiony. Więc dokładnie taki jest śmigłowiec odrzutowy, zatem piękny taki sam który przyspieszymy. Kilka tysięcy metrów na godzinę. szesnaście kilometrów jest prędkość tego silnika. Dzięki przeznaczeniu ten model urządzenia lata prędkością do trzystu kilometrów na godzinę. I ruszył podróż po płycie boiska. Jest to model, który nazywa się Delfin i jest używany oczywiście do zawodów sportowych przez Klub Modelarstwa Sportowego Kielc i walczy z innymi tego typu modelami, rywalizuje na lotniskach specjalnie przygotowanego do takiego miejsca. Sportowego natomiast jak to model skonfigurowany, jak się prezentuje, jak mamy lata. To tu koledzy z Klubu Modelarstwa Sportowego z Kielc mają swój namiot dzisiaj. W tym namiocie jest także symulator. Symulator, który służy do nauki sterowania modelami śmigłowców, więc można tu przyjść, spróbować, może ktoś z Was złapie tam skrzydła i będzie chciał takie rzeczy odprawiać dalej przy właśnie Klubu Modelarstwa Sportowego. Jak widać, drodzy Państwo, y, operator, można powiedzieć, przykracza manetkę gazu, bo by ten samolot rozpędził się do bardzo dużej prędkości, po prostu przy odpowiednim ustawieniu sterów wbił się w powietrze. Nie możemy tego tutaj niestety zrobić. Nie ma ku temu odpowiednich warunków, ale zaraz zobaczymy śmigłowiec. Śmigłowiec jest latać, warunki są odpowiednie.
Taki samoloto samochód. Można sobie pojeździć. No właśnie, drodzy Państwo, możliwości tego silnika, silnika, przypominam, o ciągu piętnastu.
Chłopaki, odejdźcie stąd!
No i brawa gorąco, drodzy Państwo, Klub Modelarstwa Sportowego z Kielc, pilot Leszek Pierzyński i największy z modeli sportowych śmigłowców.